Piaseczny potwierdził doniesienia w sprawie Kuby Badacha. Jednym zdaniem przerwał milczenie. Kuba Badach jest właśnie w trakcie trasy koncertowej, w którą wyruszył wraz z zespołem Poluzjanci. Piosenkarz działa we wspomnianej formacji już od trzech dekad. Ostatnio do tematu grupy odniósł się także Andrzej Piaseczny, który za sprawą zabawnej pomyłki został do niej dołączony. Wszystko przez psikus ze strony nowoczesnej technologii. Zaskakujące doniesienia w sprawie Kuby Badacha, aż Piaseczny skomentował. Kuba Badach ma teraz bardzo intensywny czas. Nie tylko ciągle pracuje nad nowymi piosenkami i spełnia się jako juror w programie The Voice, ale także wyruszył w trasę koncertową z zespołem Poluzjanci. Mąż Aleksandry Kwaśniewskiej współtworzy wspomnianą grupę już od trzech dekad. Formacja została założona przez studentów Wydziału Jazzu i Muzyki Rozrywkowej Akademii Muzycznej w Katowicach i nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Okazuje się jednak, że nieco inną wizję na ten temat ma nowoczesna technologia, która wśród muzyków tworzących Poluzjantów wymienia między innymi Andrzeja Piasecznego. Muzyk zdążył się już odnieść do tych rewelacji na Instastories. Kiedy zaś pytają mnie, o co chodzi z tym Kubą, z Poluzjantami, bez wahania odpowiadam. Nie potwierdzam, nie zaprzeczam, ogłosił piosenkarz. Słowa Andrzeja Piasecznego nie zostawiają wątpliwości. Właśnie wyjawił. Wygląda więc na to, że w humorystyczny sposób Andrzej Piaseczny przekazał wieści w sprawie Kuby Badacha. W dalszej części nagrania autor hitu Chodź, przytul, przebacz znacząco kiwa głową. Na kolejnym kafelku zaś udostępnił przerobioną w zabawny sposób okładkę płyty Poluzjantów. Po wczorajszym koncercie nie pozostało mi nic innego jak stworzyć taką okładkę z początkowym składem Poluzjantów przedstawionym przez H T, zaznaczyła w opisie autorka grafiki. Cała ta sytuacja mocno rozbawiła także Kubę Badacha, który postanowił samodzielnie przetestować nowoczesną technologię i również wrzucił do programu wspomniane zagadnienie. Wyniki były dokładnie takie same, jak poprzednio. I czy się zdziwiłem? No zdziwiłem się, podsumował bez ogródek. Wyszło zabawnie?